Tu na podwórku mamy teraz bardzo ciekawe towarzystwo i różnorodne. Mamy tak. To jest Remuś. Remusiowi woda sodowa uderzyła do głowy. Tak, Remusiu? <laughs> Uderzyła ci woda sodowa do głowy. Remuś z racji tego, że jest takim najbardziej miłym i spokojnym, był najbardziej miłym i spokojnym osiołkiem, podczas naszych dni otwartych chodzi sobie tutaj między ludźmi po korytarzu. Chodzi sobie <laughs> pomiędzy ludźmi po korytarzu i ich zabawia. Zabawia gości generalnie. I był taki spokojny, ciapowaty, ale widać, że mu sława uderzyła do głowy. Remusiu, sława ci uderzyła do głowy. Tak? Od, od jakiegoś czasu, nie wiem, od miesiąca może tutaj po tym podwórku szaleje. Wskakuje tutaj na tą babcię, na Lusię. Wskakuje na Lusię. Nie jest żadnym ogierkiem, tylko jest po prostu wałaszkiem, ale wskakuje na nią. Wskakuje na ciebie, ten mały łobuziak. Widziałem też, że wskakuje na inne konie, na tamtego dziadzia naszego, Kubusia. Mamy tu na podwórku jeszcze Kubuś, dwadzieścia osiem lat. Chodź, Remusiu, opowiesz tutaj wszystkim, co tu się dzieje, co ty robisz tutaj. Tak. Kubuś, dwadzieścia osiem lat. Bardzo lubię tego dziadka, bo jest taki miły i taki żywy, jak na swój wiek. Chodź, Kubuś, pokaż tutaj się. A tak do nas przyjechał, to był taki dziadyga. Posklejany jakieś warkocze, miał różne niestworzone historie. I w ogóle był taki stary. Ciocia Ola tak ci tutaj po nowoczesnemu grzywkę obcięła. I się okazało, że ty jesteś bardzo fajnym chłopakiem i miłym. Bardzo fajnym chłopakiem jesteś i miłym, tak? Już zostałeś tutaj na tym podwórku dla dziadków, chociaż można by cię było dać do normalnego stada, bo ty jesteś naprawdę energiczny i żywy. Hmm? Mamy tutaj Maciusia, Maćka, który przyjechał do nas. Znaczy jest już u nas da-, długi, długi czas, ale był trochę w adopcji. Ta adopcja nie do końca, <laughs> nie do końca się udała. No i przyjechał tutaj spokojnie sobie do nas. Tak? Jesteś tu u nas. Na razie siedzisz tutaj z dziadkami, bo trochę przyjechałeś taki znerwicowany i musisz tutaj się pozbierać do kupy. Pozbierać się do kupy musisz tu na podwóreczku naszym dla dziadków. Tak? Mamy tutaj jeszcze taką osobistość, która nazywa się Pirat. Pirat takie ma fa-, fa-, fazy po prostu, że czasami się robi chudy, Czasami jest gruby i w tych okresach, kiedy się robi chudy, dajemy go tutaj na podwórko, bo tutaj łatwiej go trochę podpaść jest, tak? O, już trochę ci się poprawiły te boczki. Może jakiś grubaskiem to ty nie jesteś, bo ty jesteś też stary jak świat, ale troszkę się poprawiłeś. Zobaczymy, może pójdziesz sobie do stada też za jakiś czas. Na razie tutaj musisz trochę posiedzieć, musimy trochę cię popodkarmiać. Także tutaj u nas jest <laughs> taka ciekawa mieszanka trochę. Pirat, Kubuś, tak, Maciek, taki duży koń. No i zobaczcie, taki stary dziadek, dwadzieścia osiem lat i przegania pirata od jedzenia. No, <laughs> przegania pirata od jedzenia. Mamy tutaj naszą gwiazdę z dni otwartych, Remusia. I mamy też Lusię, która jest u nas od początku. Pierwszy uratowany osiołek. Sam ją przywiozłem. pięć godzin w szczepie ją wiozłem, czy sześć. No. I była taka słaba. Podnosiliśmy ją na jakichś tam pasach, nie na pasach, przewracała się. Myślałem, że nic z tego nie będzie. A już tutaj żyje u nas ile? Z półtora roku albo więcej. I się ma bardzo dobrze. Ma też swoje, jakby jako że była pierwsza, ma też specjalne względy. Ma swoją prywatną stajenkę drewnianą. Tam właśnie w niej siedzi sobie. Zaczął padać deszcz. No, fajna jest ta ośliczka. Podczas dni otwartych też tutaj ożywa bardzo, bo przez to podwórko, co tu jest, wszyscy przechodzą później tam dalej w stronę tych padoków, gdzie jest ta reszta koni. I wszyscy jak tutaj przechodzą, muszą nakarmić te stworzenia, które tutaj są, <laughs> czyli Lusie. Remek to na stajni ma robotę podczas dni otwartych. Także takie tutaj mamy stworzenia. Zapraszamy na dzień otwarty. Będzie wszystkie te stworzenia można pogłaskać, pokarmić marchewkami. Kto tam? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? O, Kubuś, proszę bardzo. Fajne są te daszki, bo teraz na dworzu pada deszcz. Trochę zaczęło padać. A tu w środku jest sucho. I te siano też nie moknie. I nie rozwalają te trutnie tego siana, tak? Nie rozwalacie tutaj? Nie? Ciężko wam rozwalić. Tak jak się taką normalną belę postawi z sianem. O, proszę bardzo. Dziadek szuka jakiegoś czegoś lepszego pod spodem. Jak się taką belę postawi tak na łące, to te konie pół godziny i porozrzucane wszystko jest. Połowa porozrzucana. Niezjedzona nawet. Tak, także bardzo się przydają tutaj te grzybki. Mamy tutaj ich, nie wiem, ponad dziesięć na pewno porozstawiane w różnych miejscach. I przy nich zawsze jest zbiegowisko i też przy nich zawsze jest tak poroz-, porozwalane trochę tego siana. Ale dzięki temu takie fajne podłoże tu jest.
Co, piraciku? Tutaj w tym miejscu mieliśmy bagno, trochę to wszystko wyschło, ale to miejsce było nie do przejścia. Jedna dziewczynka na dniu otwartym, biedactwo, tak wpadła tutaj, nie wiem, ale po prostu cała była w tym błocie. Ale teraz już jest lepiej. Najgorsze za nami. O, Remuś. Co mu woda sodowa uderzyła do głowy. I Lusia pozdrawiają.